Cześć, siemano widzowie, ja jestem Mega Gospodarz i witam was na serii Podlascy Rolnicy. Wiem, że nie jest odcinek w czwartek, ale trochę mi się pomieszały sprawy i jest trochę później. Skończyłem remont Władymirca, właśnie dlatego nie było filmu. I tutaj go jeszcze nie ma. I pożyczyłem od kumpla przyczepę samozbierającą do niego. Bo tak chodzi, że idzie jak nie wiem z tą przyczepą. 3, 4. Wow. No jak wam się podoba? Nowe filtry, nowy prawie silnik, to wszystko, ale dużo czasu. I działa wszystko. Wałek i nie gaśnie już. A, i lampy tak samo. Bo tutaj jest potrzebna lampa. Dobra. I jakoś to idzie. Uj. Żeby nie wygiąć czasem. Dobra, dawaj. O, przepraszam, ale no musi być światło, bo inaczej nie dowidzę. Ale słabe sobie wybrałem miejsce. I to na tą łąkę. I powiem tak. Słabo, wiecie co? Ja będę szukał tego ciągnika, dopóki go nie znajdę. Tak, będę szukał go. To będzie nowy ciągnik przynajmniej. A nie tylko ten ruski. Będzie trzeba go też wyremontować, ale ja mam dużo kasy. Kurde, zapomniałem opuścić zbieracza. No ja nie mogę. Żebym się... Bo właśnie podejrzewam, że może być w tamtej rzece. Co kiedyś, jak jeszcze Władymirec nie był wyremontowany, to tam wjechaliśmy w letko w skarpę. I co? I będzie trzeba stamtąd wyciągnąć. Dobra. Będzie trzeba wyciągnąć traktor. Nie wiem, jaki to jest. Może to jest 325, a może jeszcze jakiś inny.
Będę remontował tego, cokolwiek to jest, dopóki nie będzie. Będzie zremontowane, dam mu temu spokój. I będę miał jakiś ciągnik może. Może, bo nie wiem, czy to jest idealnie w tamtym. I fajna rewelka, mogę sobie robić co chcę. Dobra, teraz gaz. Gaz, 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 gaz. Ja! Oj, na jedno koło poszedł. Może to nie jest najlepszy pomysł, ale w końcu no jakiś je. Dobra. Dobra. Dobra, szybko. I opuszczamy i dajemy. Ale tak to sobie w ogóle daje radę. Jestem zdziwiony. O. I nawet prędko. Bo znajomy specjalnie zrobił mi taką przyczepę, żeby mógł sobie po prostu ją robić, bo on, ten znajomy to jest mój bardzo bliski, bo w każdych trudnych sprawach wspierał mnie i bardzo się cieszę. O Jezuniu. Dobra. A to mi on sam chyba będzie, bo on umie sterować takimi przyczepami. Ja niezbyt, więc to będzie dla kolegi. Jak już będzie wszystko skończone, to se może wysypię gdzieś to ze stodoły. O Jezu. Dobra. Kierunkowskazy, a lampy już wyłączę. Kierunkowskazy oczywiście też działają. Tu wam wszystko pokazuję z drona, bo to jest pod te nagrywki zrobiłem z drona. Hehehe. Więc szybko idziemy. Wjedziemy na gospodarstwo, odczepiamy tą przyczepę. I kupiłem ten. I zgrabiarkę, i to przytrząsacz, więc... No, a jak uda nam się znaleźć jakiś ciągnik, jakikolwiek. Nawet gorszy od tego. To by też było fajnie. Ale pod górę to se niezbyt daje radę. Powiem tak. A no to jest lada, nie lada wyzwanie, no. O!
Przez chwilę zastąpił się, bo no to jest ciężki ładunek. Dobra, skręcamy. Te krzaki niech sobie będą. Trochę musi być krzaków na gospodarstwie. A ja wam pokazywałem te krzaki, że ja tylko wyciąłem? Nie, chyba pokazywałem. Chyba tak, dobra. Jeszcze kawałeczek, kawałeczek, dobra. Zobaczę sobie z drona, czy jeszcze. Jeszcze. Okej, dobra. Tyle wystarczy. Dobra, wszystko odpięte, teraz jadę go szukać. Tamtego ciągnika. Czykolwiek co to jest. A, i nie dałem sobie metalowych tych błotników, bo znalazłem na złomie nie metalowe, tylko takie plastikowe. Zapytałem panie, co to jest? A pan mi odpowiedział plastikowe, no do Władimirca, te błotniki. A ja lecę szukać ciągnik i jak coś znajdę, to ucieszony będę. Będę ucieszony. I to mega. Szybko jedymy, bo już czasu coraz mniej. Jak się uda, to tylko lekko przychylę. I co? Postaramy się go zapalić. Może czymś go byśmy popchali. Ech. Jakoś na gospodarstwo może byśmy go popchali. Trzeba było dać mu tylko luz. O, właśnie. Wjeżdżam na pole. Szybko teraz po ściernisku, bo... No, dobra. Tutaj coś sprawdzę. Nie, chyba widzowie nie będzie. Chyba nie. Ale pójdę jeszcze tam może trochę. Znajdę tam coś. Ale dalej niż to nie Co to jest? Ej! Faktycznie! To jest jakiś Ursus chyba 30. Dobra. Tutaj muszę szybko załatwić. No kurde. A i włączę wam, żebyście widzieli dobrze wszystko. Uj. Tutaj był taki mały problem z kamerą. Już wszystko działa. Dobra. Hop.
Kurde. Letko go poruszyłem, ale nie widzę zbytnio zmian. Ach, no kurde no. Dobra, postaram się jakoś może o tak. O, aj, aj, aj. Ciężko go jak nie wiem, bo on ma przedni napęd też. Widzę. Bo takie duże kółka. O, o, poszedł. No jakiś taki no, niezbyt zadbany. 20 lat temu chyba go zrobiono, więc teraz to już idzie taki luzem, bo na luzie on jest chyba, tak? A nie, na szóstce. Ale nawet nie spróbuję, bo nie ma paliwa. Więc no, będzie trzeba go jakoś pchać. Ach. O ja. Dobra. Ach. Dobra. Jep. A, jakoś idzie. O, teraz pod górkę. Najciężej. Dobra. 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 Mamy go. Jest będzie na razie tutaj. Ale no, nie wygląda jakoś tak najgorzej. Może by jeszcze coś zapalił. Trygnął. To zara. Ja gdzieś muszę tylko tutaj... No, żeby... Muszę jedną rzecz załatwić, bo ja ogólnie kupiłem karnister i zostawiłem taki jeden w krzakach. Chyba będzie idealna okazja, żeby go napełnić paliwem. Przy okazji też Władymirca, bo widzicie, ile on ma. Ale nie, całe paliwo pójdzie na tamtego gagatka, bo... Ale myślę, że on może działać. Bo może był jakiś w rowie 20 lat, ale sam widzicie na jego stan zewnętrzny. Może coś zakręcić, ale nie pełne, na pewno. To trzeba by było jakąś linkę kupić i go tak prowadzić, prowadzić, prowadzić i musi wykrztusić siebie tą całą wodę. Nie wiem, czy nie będzie trzeba zmieniać całego silnika nawet przez to. I gdzieś tutaj ja... O, właśnie. Ten tutaj karnisterek. Może gdzieś mi uda się położyć go do Władka. Dobra, położę go gdzieś. O, na masce. Może to chwilę przetrwa. Dobra. O! Kurde no.
O Jezu, prawie, no, trochę Władymircem. No dobra, czemu ty się przewracasz? Dobra. Ostatnia próba, położę to gdzieś tu. O! No, cześć Mieciu, cześć Mieciu, cześć Stanisław. O! Jeszcze cześć, stary gracie. Nie no, żartuję, Wojtek. Cofamy. Hamuję. Dobra. O! Dobra. Zgaszony. Teraz biorę ciebie paliwko. Dobra. I lej się już do mojego Ursusa. Niech mi go nie zabierze. Biorę go do domu. Znaczy kupię jakby... A, jeszcze tam linka była. Zapomniałem linki dać. Dobra. I napełniaj się, mój stary dziadzie. Ha! Dobra. Cały bak poszedł. Ja go już wyrzuciłem do rzeki. Jak? O ty, letko, tak leciutko przez chwilę, ale... Widzicie? Dobra. Jakoś może mi się uda go wziąć jakąś linkę. Chwila, czy ja... Ale muszę sprawdzić na pewno, bo ja muszę sprawdzić, czy jest w ogóle jakaś linka tam. Czy jednak nie ma żadnej linki? Nie, jednak jest. Przyniosę ją. Już nie będę latał, ale worka trzeba dobrze ustawić. I będziemy brać liną go normalnie na gospodarstwo. I może zapali. To nie będzie trzeba robić aż takiego wielkiego remontu silnika. O, takie przejście, wiecie. Czasami się tak opłaca fajnie zrobić. <laughs> Dobra. Ale że ja znalazłem ciągnik w rzece, to jest nienormalne. Może jak tam wjechałem do skarpy, to nie widziałem tego ciągnika. Nie wiem, nie mam pojęcia. No nie no, o właśnie. Ciebie szukałem, chodź. Coś, dobra. Biegnę z nią. Tak ją ciągnę. Dobra, o, dobra. To moja lineczka. O.
Dobra, szybko teraz idziemy, bo czas pomóc temu wielkiemu grzmotowi. <laughs> Dobra, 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 dobra. Już praktycznie jesteśmy. Nie panikować. Jak walnęła. Dobra. Teraz podpinamy. O. Dobra. Silny jestem, co nie? Dobra. O, dobra. I teraz... Dobra, podpięte liny. I teraz... O, ostatni raz go przepycham, bo teraz... Nie wiem, czy wodę go pociągnie. O, gaz. Samemu siebie. Ale on czasami tak ma, bo nie było gazu dodane. Dobra. Lecisz, Marian. Mam trójkę, a on leci 7 na godzinę. Trzeba go będzie opatrzyć w domu. Bo te przednie koła to się nie ruszają, widzę. Ale tylnie jak chodzą. Będzie trzeba zobaczyć też do tego przedniego napędu. Nie będę go na razie malował. Wiecie co, na razie nie. Sąsiad ma taką 30. Tak. Będę miał taką na razie, nie będę go na razie malował, nic. Tylko zrobię taki przegląd. Zrobię taki malutki remont, żeby on w ogóle działał. I szybko trzeba gazu. Bo zaraz mnie zatłuką za takie jeżdżenie. Policję, więc szybko trzeba uważać na policję. Dobra, gazu. Wiem, że jesteś głupi, ty traktorze nadęty, ale weź ten jeden raz. Mam cię tutaj. Ty diabliso.
To tylko pokazać.
No cześć, znowu Mieciu, cześć, cześć. A co ja ciągnę za sobą? A taki nabytek jakby nowy. Dobra. Szkoda, że teraz nie mogę. Spróbuję szybko wyjść. Może na tą wycieczkę. Dobra. No prawie, dawaj. Gaśnie. A! Odpiąłem linę. Ej, sama się odpięła ta lina. Coś mi tutaj nie pasi. Ale okej, może kliknął, znaczy odczepiłem jakoś. Tylko tego po prostu nie pamiętam. Ale no wydawało mi się, ale okej. No i zgasł. No sami widzieliście, zgasł. No nie wiem, co tu jest grane. Ale teraz trzeba szybko jechać do tamtej szopy. Oja, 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 oja. Dobra, widzowie, ja już powoli będę z wami się... No, nie kończył. No, ale wyremontowałem najważniejsze. Wziąłem inny ciągnik, też bardzo ważne. I będziemy go remontować. Bo Władymirce remontowałem w dużej stodole. Ale tego będziemy w mniejszej, w takiej małej szopce, bo na niego mogą się czaić różne osoby. A ja mam tam zawsze otwarte. Więc teraz szybko, rachu, ciachu. Jedź, no jedź, no! Nie chcę jechać, bo te przednie koła coś nie chcą się ruszać. Ja nie mogę. Jeszcze wam nagram napis. Polska moc, jak to mówią. Ale z przednim napędem to już sąsiad będzie zazdrościł. Bo on kupił tylko kultywator z tego, co widziałem. A patrzcie, co ja kupiłem. Znaczy nie kupiłem, ale no... Mogłem w sumie też znaleźć na złomie, bo był taki, ale... Mówię, nie tam. Bo był bez przedniego napędu, bez w ogóle żadnego napędu, nic. Nie ma nawet świateł, maski, był tylko jeden silnik, więc ja mówię nie. Za dużo pieniędzy wkładać. A, tutaj mamy już wielki szablon i mógłbym po prostu tylko go lekko wyremontować. Dobra, już praktycznie doszliśmy do domu. Pod górkę było mu najciężej.
Ale teraz już łatwiej. O ty, żeby on mi tego nie rozwalił. Trzeba pilnować. Ja pierniczę, dobra. Ja to muszę zabrać. O, tu. O, właśnie do tej małej szopki, co tam widzicie naprzód. Dobra. Jeszcze nie wywiozłem tego drewna, wiem. Dobra. Tak to już se sam chyba wsadzam. Ale nie, z Władkiem to za ciężko. Oj, tak mi latała. I na kolejny odcinek powinna być już gotowa. Wy to oglądacie nie w sobotę. Tak, w sobotę. To dzisiaj właśnie w tym dniu znalazłem tego 30 i jutro będzie odcinek. Oj, jak już 30 będzie gotowa. Czyli jak już będzie mogła normalnie palić. A ciebie, Linko, to odpinam. O, ty przyczepiłeś się. Ło, wariuję! Panie księdzu. Bo linka mi w ścianie uciekła. Dobra, boję się jej podnieść, ale okej. Wy to oglądacie w sobotę, a więc no. Życzę wam miłego dnia, co wariuje ta linka. O, tak letko go przyniosłem. Dobra. Dobra. Widzowie, przy tym nowym Ursusie, nowy może przy tym letkim, idealnie jak ciągnik działał, to udało mi się trochę skręcić kierownicą, żeby go o tak. No i o. Dobra, dobra, o. Też tak robię. Dobra. I właśnie przy tym moim Ursusiku kończymy ten cały odcinek. Kurde, zawsze się zastanawiam, jak to było pożegnanie. Cześć, siemano i do widzenia!